Cześć! Z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Lab Live. Dzisiaj w zastępstwie profesora Bitcoina przedstawię Wam projekt Playnity, projekt z gatunku Play to Earn, czyli to, jak powinno wyglądać NFT. Zaczynamy! Na początku krótki disclaimer, żeby nie było później wątpliwości. Film ten nagrywam jako część szerszego działania marketingowego na rzecz projektu Playnity. W podziękowaniu za te działania otrzymałem możliwość wykupienia alokacji w tym projekcie, więc powinniście potraktować ten materiał jako reklamę, jako materiał sponsorowany. Jeżeli ktoś ma z tym problem, powinien w tym momencie ten materiał wyłączyć. No i teraz o samym projekcie Playnity. Projekt Playnity jest to projekt z gatunku Play to Earn, czyli nowy trend, który rodzi nam się w NFT-kach, rodzi nam się w wszelkiego rodzaju właśnie grach. Myślę, że już za chwilę zobaczymy gry z gatunku AAA. Do tej pory trend rodził się w bólach. Jak wiadomo, wiecie, jakie jest moje podejście do samego NFT. NFT oczywiście w dziedzinie, w gatunku tych wszystkich małp na gumie i tak dalej, i tak dalej. Kopiowania tych po prostu głupich obrazków. No ale w tej chwili zaczynają być ciekawe produkty. Ja wielokrotnie mówiłem o Sorare, a to jest kolejny produkt, który mnie zainteresował. Na tyle zainteresował, że chciałem zainwestować w ten projekt. Słuchajcie, to ciekawe, jest to pierwsza gildia Play to Earn na blockchainie Terra. Blockchain Terra znacie na pewno z wielu materiałów, był między innymi pan Paragraf u mnie na live, był Tomek Kowalczyk, Piotrek Misiurek, nieraz z nim nagrywam, także blockchain, który bardzo fajnie się rozwija wraz ze swoim stablecoinem UST. No i teraz słuchajcie, takie krótkie zestawienie, jak to się rozwija, bo to nie jest jedyny projekt, ale zanim przejdziemy do strony internetowej, słuchajcie, Yield Guild Games w ciągu 3 miesięcy zdobył 700 milionów market capu, Merit Circle w miesiąc zrobiło 400 milionów market capu, także macie obraz, można powiedzieć, tego, jak się szybko te projekty rozwijają. Producenci gier już zwietrzyli interes, chociaż na przekór temu wszystkiemu idzie Steam. I to jest coś, co może z nami zostać, bo jest to wypadkowa gamingu, jest to wypadkowa kryptowalut, tak? NFT-ków też oczywiście, bo tutaj stosujemy i 1155, 11 i 721, więc to może oprzeć się spadkom. No oczywiście jak będzie spadał Bitcoin, jak pęknie bańka, wszystko będzie spadało, ale to może najmniej spadać. Tutaj mogą jednak, jeżeli będzie zastosowana fajna mechanika i to jest bardzo duży potencjał. Wiecie, no młode pokolenie żyje nam tutaj światem gier.
Projekt Playnity, który łączy trzy grupy ludzi. Inwestorów na początek, czyli ludzi, którzy mają po prostu duży kapitał, trenerów, czyli ludzi, którzy będą wykorzystywać system, którzy znają system Play to Earn, a teraz graczy, którzy po prostu grają, by zarabiać. No bo po to jest Play to Earn, jak sama nazwa wskazuje, jest po to, by zarabiać. Także to jest informacja. Przejdźmy może teraz do strony internetowej. Wchodzimy na stronę Playnity i oczywiście inwestuj w model, tak, czyli blockchain gaming, inwestuj w model P2E, czyli Play to Earn. Dlaczego wybrać Playnity? Tutaj oni oczywiście mówią. Poprzez kupowanie i stakeowanie naszego tokena możesz zarabiać na tym, że ludzie grają. Czyli innymi słowy, stakerzy będą też dostawać część tego urobków. Co też zwróciło moją uwagę i to jest jednak bardzo ważne, że będzie buyback and burn. To jest taki mechanizm, de facto zrobienie security, które nie jest security, jedynym legalny mechanizm, który dopuszczają regulatorzy. Będą oni skupować tokeny z rynku i palić z wypracowanych zysków, czyli mechanizm, bardzo wiele projektów w tej chwili to stosuje, to jest bardzo fajne. Mają oczywiście doświadczenie, tak, już różne uniwersa czy uniwersum. Tu macie mapę drogową, generalnie związane oczywiście. Skarbiec też jest oczywiście DAO. Można wystartować dzięki DAO, można wystartować w grach P2E bez posiadania pokaźnego kapitału. To nie jest tak, że będzie to zamknięte oczywiście tylko dla dużych inwestorów, nie? Przykład taki, tak? Axie Infinity, jeżeli chcesz zacząć, 1500 dolców, to tak na początek wrzucić trzeba, żeby w ogóle sensownie zagrać. Oczywiście trzeba porównać. Przykładowo, taki Filipińczyk 300-400 dolarów miesięcznie to jest koszt utrzymania. Polak, no może troszeczkę więcej, no ale też ludzie za tyle żyją. Więc wrzucenie 1500 dolarów, wiadomo, o co chodzi. Zobaczcie tutaj, jeśli chodzi o partnerów, jest Star Terra, bardzo mocno jest tu zaangażowany Tomek Kowalczyk i ja nie ukrywam, że to jest bardzo duży argument, za którym Tomek jest bardzo techniczną osobą, którą bardzo szanuję, więc ja też dzięki jego rekomendacji tutaj, zobaczcie, QA Capital jest oczywiście teraz, Binance Smart Chain, to możecie się domyślić też. No i oczywiście tak, gry w naszym Cypher, Soul Chicks, Axie Infinity i tak dalej, tak, gry w naszym tutaj spec. Zobaczcie, zespół, to mi się podoba. Paweł Chmiel, Przemysław Tomczak, Wojciech Czopek, doktor Wojciech Donderowicz, Komenik Kowalewski i oczywiście Tomasz cryptodev Kowalczyk, tak, Gandalf Szary. <laughs> Oczywiście pozostałe też osoby. Pozostałe też osoby. Brakuje mi takich drobnych rzeczy, brakuje mi linków do mediów społecznościowych danej osoby. Zasugeruję to zespołowi. Oczywiście zespół posiada Facebooka, Twittera, jest serwer Discord, jest Telegram, jest YouTube. Ja jeszcze mam link do Telegrama polskiego, bo jest nie tylko Telegram ogólny Playnity, ale też do Telegrama polskiego mam też tutaj link. Także wchodząc, tak, jest mapa drogowa, tutaj sobie kliknijmy. Startują oczywiście w trzecim kwartale 2021. Market, tak, badania rynku, zebranie zespołu i tak dalej, i tak dalej. Przeszliśmy do czwartego kwartału. Rozpoczęcie marketingu, publiczny pre-sale listing na DEX-ach, no i oczywiście wypuszczenie wczesnej wersji platformy. W pierwszym kwartale ukończenie aplikacji, listing na pierwszym CEX-ie, także giełda będzie na CEX-ie. Będą landy, a także przygotowanie kolekcji NFT-ków własnych, tak, negocjacje sponsorskie i tak dalej, i tak dalej, i różne współprace. Między innymi z tego, co gdzieś tam dostałem informację, zaangażował się w to Kamil Jarząbek, zaangażował się w to cryptodev, przepraszam, cryptodev Tomek oczywiście także, ale chodziło mi o CryptoBerba. Także może być ciekawe. Jest white paper. Zajrzyjmy sobie teraz na white paper. Oczywiście możecie wszystko tutaj przeczytać, tylko może ja troszeczkę powiększę, żeby lepiej to było widać, nie? Wizja, tak. Cyfrowe światy wirtualne, ekonomię tych światów, czyli metaversów, są tutaj oczywiście polem dla Play to Earn, a także tokenów NFT. Ogromny potencjał rozwoju, tak? I oczywiście czym jest Playnity? Poprzez, czyli możliwość zarabiania pieniędzy w granie takie gry jak Axie Infinity, CryptoBlade, Sorare, zaczynamy w czerwcu i tak dalej, gracze, dostawcy, trenerzy, menadżerowie, wszyscy uczestnicy i tak dalej, i tak dalej. Cały white paper, zobaczcie, między innymi wolumeny transakcyjne, miesięczne, wolumeny, a także na transakcje, zobaczcie, wolumeny w milionach dolarów, transakcje w tysiącach. To jest na OpenSea, tak, tutaj są też Axie Infinity, oczywiście Sorare, które ja używam osobiście, jedno na NFT właściwie, które ja używam w tej chwili, to może być drugie. I tu macie to wszystko rozpisane, między innymi gracze, którzy chcą po prostu grać, dostawcy, tak, inwestują swoje fundusze, żeby zarabiać, trenerzy, którzy będą trenowali postacie, menadżerowie. No i mamy oczywiście tutaj cały proces. Zobaczcie, wszystko jest zainwestowane w DAO. Dostawcy będą inwestować i stakeować, gracze będą poświęcali swój czas, trenerzy będą poświęcali czas i wiedzę, a dodatkowo oczywiście menedżerowie czas, doświadczenie, odpowiedzialność i świadomość. Tak to wygląda. Cały ekosystem tak właśnie wygląda. Wracając sobie do strony internetowej, jeszcze zajrzyjmy sobie do Twittera.
Czyli zjedźmy sobie na dół, zajrzyjmy sobie do Twittera, zobaczmy, jak wygląda aktywność na Twitterze. Cross-chainowy DAO dla entuzjastów Play to Earn i inwestorów 17 300. Są aktywni 20 godzin temu oficjalnie, zobaczcie, listing został ogłoszony na TerraSwapie, a także na PancakeSwapie w mniej niż 20, 72 godziny. Tak to właśnie wygląda. Można zajrzeć. Jeśli chodzi o Telegram, to jest oczywiście ten Playnity, ale ja Wam link dodam do polskiego. Ogólny jest ogólny, oczywiście Wy nie powinniście mieć problemu z językiem angielskim, ale ten. Jeszcze parę słów o samym teamie. Jak sami mówią o sobie, wieloletnie doświadczenie, duże doświadczenie przede wszystkim w tworzeniu gier pokerowych, zawodowi gracze i trenerzy. To są ludzie, którzy zaangażowali się w to. Co od razu mogę powiedzieć, zapowiedzieć, będzie też wywiad, tak, z zespołem, więc będziecie mogli zadać pytania w przyszłości. Można powiedzieć, mają bardzo ambitne plany. Za pół roku chcieliby być gildią, do której zgłasza się większość nowo powstałych gier. Bardzo ambitne plany, trzymam kciuki. Za 2-3 lata oczywiście chodzi o współpracę z tymi tuzami, można by rzec, tego świata, świata blockchainowego gamingu, czy tradycyjnego gamingu. Ubisoft, EA Sports, Blizzard, Wargaming bym dodał od siebie. Jeśli chodzi o Treasury, zarządzanie w sposób portfel NFT kontra stablecoiny, dywersyfikacja na różne gry. Chodzi o to, żeby to się wszystko spinało. Jeśli chodzi o Star Terra, od 3 do 7 po tym IDO będzie listing na TerraSwap i na PancakeSwap i oczywiście to jest duży plus, tak? Współpraca z Starterrą oczywiście, chłopaki, pan Paragraf, Tomek, Jarząbek, Dokłon i tak dalej. Cóż mogę powiedzieć? Jak zwykle ja do niczego nie zachęcam, żeby było to jasno powiedziane. Stare przysłowie mówi do your own research. Ja osobiście nie ukrywam tego. Zainwestowałem swoje środki, zrobiłem reklamę projektu, żebyście mieli świadomość tego. Mówię o tym jasno. Kolejne NFT, które to, na co czekałem w NFT. Nie jakieś kolejne głupie obrazki pikselowe. Oczywiście życzę każdemu, żeby sobie zarobił na obrazku z wydanego dolara milion. Życzę każdemu. Ale jeżeli to ma się utrzymać, jeżeli to ma najmniejszy sens, to muszą być tego typu produkty. Pamiętajcie, że musicie mieć świadomość tego, że każda inwestycja niesie ze sobą ryzyko, a jeżeli inwestujesz tylko dlatego, że ktoś w internecie powiedział, to jesteś po prostu Dupa nie inwestor, tak bym to powiedział. Także używajcie głowy, rozmawiajcie z zespołem, to są Polacy, tutaj nie ma problemu, łatwy z nimi kontakt. Jeżeli mielibyście problem, to oczywiście zachęcam do kontaktu. Linki do mediów społecznościowych znajdziecie pod filmem, także myślę, że też nie będzie. Zobaczymy. Trzymam kciuki oczywiście za zespół. Trzymam kciuki, żeby im się to udało, żeby się nam rozwijali, no bo jak to mówią, jak to wróbelki na dziedzinie ćwierkają, Polacy nie gęsi i swój blockchain mają. Trzymajcie się, cześć!